Jaki jest potencjał, słabe strony, jeżeli w ogóle są, jakie emocje i z jakiego rodzaju przypadłościami może mieć problemy Iga Świątek w przyszłości. Zapraszam do oglądania filmu. Czytanie z twarzy to jeden z filarów medycyny chińskiej obok badania pulsu, badania języka, czy diagnostyki z wywiadu, czy z palpacji. W medycynie chińskiej przede wszystkim zwraca się uwagę na to, jakiego rodzaju patologie występują na twarzy, jakieś przebarwienia, suchość skóry, czy nadmierne jej zawilgocenie, czy różnego rodzaju wypryski. Natomiast czytanie z twarzy to temat dużo szerszy. Wywodzi się tak naprawdę z cesarskich Chin, kiedy to cesarz chiński oceniał twarz osób, które przybyły do jego dworu, żeby zobaczyć, z kim ma do czynienia. Często robił to on, ale jeszcze częściej osoba specjalnie do tego oddelegowana, która miała sprawdzić, jakie ma dana osoba słabe, mocne strony, jakie emocje u niej dominują i w związku z tym, w jaki sposób z nią rozmawiać, żeby do niej dotrzeć. Później czytanie z twarzy zagościło w tak zwanych działach kadr w tym samym Imperium Cesarskim, gdzie taki rekruter zapraszał na spotkanie daną osobę, która miała piastować na przykład stanowisko urzędnika, patrzył się na proporcje jej twarzy, zanim jeszcze zaczęła mówić, patrzył się na zmarszczki, które występują na twarzy i oceniał, czy będzie dobra do tego rodzaju pracy. Na koniec czytanie z twarzy zostało w pewien sposób przywłaszczone przez zwykłe domostwa, gdzie na przykład teściowa patrzyła się na pannę młodą i oceniała, czy będzie osobą płodną, czy da szczęście jej synowi. I odwrotnie, czy przyszły pan młody będzie zapewniał dobrą i godną finansową przyszłość dla panny młodej, bo to było w tamtych czasach najważniejsze. Informacje, które Wam przedstawiam, są połączeniem tego, co jest obecnie w kanonach medycyny chińskiej, czyli sprawdzania tego, jakie patologie występują na twarzy, z tym czytaniem z twarzy związanym z tym czytaniem tego potencjału, żeby wiedzieć, kim dana osoba jest, co nią kieruje i jak na podstawie jej doświadczeń wypisanych na twarzy może wyglądać również jej przyszłość. Zaczniemy sobie od sportowców, już jednego przerobiliśmy, był to Robert Lewandowski, dlatego że u nich w większości przypadków, szczególnie jeżeli chodzi o tych sportowców topowych, nie widać jeszcze specjalnie dużo patologii i możemy się skupić na tych pozytywnych i mniej pozytywnych cechach, które na twarzy są widoczne. No to przejdźmy do meritum. Iga Świątek to jest znana praktycznie już wszystkim w Polsce, ale myślę, że powoli już taki produkt eksportowy na cały świat. Tenisistka, która ma 22 lata. Ja nie interesuję się bardzo jakoś tenisem, natomiast czytam dosyć dużo artykułów. I ponieważ zanim jeszcze zacząłem się interesować medycyną chińską, zanim zacząłem się interesować naprawdę czytaniem z twarzy, zawsze zwracałem uwagę na to, jak ludzie wyglądają i zastanawiałem się, jakie cechy charakteru kryją się za danymi twarzami zanim jeszcze tych ludzi poznałem. U Igi ta twarz jest bardzo ciekawa. Jest parę elementów, które bardzo mocno zwraca moją uwagę. Po pierwsze, ta twarz jest po prostu duża. Jest duża, ma szeroko rozstawione oczy, szeroko rozstawione brwi, szeroką żuchwę, co daje taki obraz twarzy, która według Chińczyków jest opisywana jako kwadratowa bądź prostokątna. Ten typ twarzy bardzo często jest opisywany jako typ twarzy osób tak zwanego elementu ziemi. W medycynie chińskiej jest 5 elementów. Ziemia, metal, woda, drzewo i ogień. Z każdym z tych elementów związane są różne narządy, różne tkanki, narządy zmysłów, a również różnego rodzaju patologie, które mogą dotykać każdego z elementów. Moim zdaniem u Igi najbardziej dominująca jest właśnie ziemia i zaraz podam przykłady, które moim zdaniem świadczą o tym, że właśnie to jest u niej ten element dominujący. Element ziemi to osoby, które są z natury spokojne, które budzą zaufanie, które są bardzo szczere, potrafią dotrzymywać obietnic, nie kłamią, lubią jeść i bardzo często lubią też gotować. Są z natury optymistyczne i bardzo wytrzymałe. Dosyć dobrze się to zgrywa z Igą, prawda? Przynajmniej z jej takim obrazem medialnym. Element ziemi związany jest z tkanką, jaką są mięśnie. W związku z tym typowe osoby elementu ziemi to są osoby, które są dosyć dobrze zbudowane, u których te mięśnie są takie duże. Czyli to są osoby, które nie mają problemu z budowaniem masy. Dla odwrotności tych osób elementu drzewa, o których mówiłem przy okazji Roberta Lewandowskiego, który raczej te mięśnie ma takie wydłużone, jest taki bardziej ścięgnisty. Na twarzy elementami takimi związanymi z tym żywiołem ziemi są usta, a u Igi właśnie te usta są dosyć duże, a szczególnie dolna warga, o czym zaraz jeszcze więcej powiem. Jakie są elementy na twarzy, które od razu przyciągają uwagę, jeżeli chodzi o Igę? Są to przede wszystkim szeroko rozstawione oczy oraz szeroko rozstawione brwi. Szeroko rozstawione oczy w medycynie chińskiej mówią nam o tym, że mamy do czynienia z osobą, która ma szerokie horyzonty. Nie widzi za bardzo szczegółów, ale widzi taki ogólny, duży obraz. Szeroko rozstawione brwi to potrafi być dobry znak, który mówi o tym, że taka osoba miała bardzo korzystny wpływ jakiegoś męskiego autorytetu, zazwyczaj jest to ojciec w rodzinie. Natomiast może też mówić o tym, że taka osoba ma ciągoty do bycia samotnikiem i niespecjalnie lubi słuchać poleceń innych. W momencie, kiedy się popatrzymy, jak te brwi są zbudowane, to to są raczej takie proste linie. Proste brwi należą najczęściej do osób, które robią rzeczy po swojemu i nie lubią za bardzo słuchać rozkazów. To może być ten opisywany czasami w mediach trudny charakter Igi, o którym też ona często wspomina. Oczy są szeroko rozstawione, ale są dosyć małe, co świadczy o tym, że jest osobą raczej zamkniętą w sobie. Kolejnym znaczącym elementem, jeżeli chodzi o Igę, jeżeli chodzi o elementy na twarzy, a jest ich kilka, są usta, o których wspominałem wcześniej, które u Igi są dosyć duże, a szczególnie dolna warga. Duże takie usta świadczą o tym, że jest to osoba, która lubi dawać. Lubi dawać pochwały, lubi być może wspierać osoby również finansowo, a ta Taka duża, szeroka dolna warga mówi o tym, że bardzo lubi przyjemności fizyczne, takie jak na przykład jakieś dobre jedzenie. Następnym elementem zwracającym uwagę są policzki, które są dosyć wystające, co mówi nam o tym, że mamy do czynienia z osobą dumną, ale też która w sposób naturalny jest autorytetem. Pod spodem mamy taką rozbudowaną żuchwę, co sprawia wrażenie, że Iga jest pewna siebie i ma silną wolę, a w połączeniu jeszcze z wystającą brodą jest zapewne osobą upartą. W momencie, kiedy zacząłem analizować twarz Igi Świątek, bardzo się zadziwiłem, dlatego że tych twarzy analizuję dosyć dużo. Jednymi z pierwszych rzeczy oprócz przyporządkowania osoby do danego elementu jest dzielenie twarzy na dwie części, lewą i prawą, oraz na trzy części, o czym jeszcze zaraz. U Igi w momencie, kiedy podzielimy tą twarz na dwie części, i tutaj od razu dodam to, co też mówiłem przy okazji Roberta Lewandowskiego, że dosyć trudno jest znaleźć zdjęcie, które jest robione idealnie frontalnie. Nie ma światła, które oświetla bardziej jedną połówkę i ta głowa jest dokładnie na wprost. Natomiast na podstawie zdjęcia, które znalazłem, przyporządkowałem stronę lewą do lewej i prawą do prawej, gdzie według medycyny chińskiej lewa strona twarzy to jest strona prywatna, czyli to, jacy jesteśmy, a prawa strona to jest strona publiczna, czyli to, jakimi się pokazujemy. Jeżeli sobie połączymy tą lewą do lewej i prawą do prawej i te twarze zestawimy ze sobą, to rzeczywiście są pewne różnice. Patrząc na te różnice, możemy wywnioskować, że Iga Świątek na zewnątrz pokazuje się jako osoba dużo bardziej pewna siebie, a prywatnie jest wrażenie, że jest taką osobą dużo bardziej spokojną i obdarzoną pogodą ducha. W momencie, kiedy będziecie używać tego porównania u siebie albo swoich bliskich, możecie używać, ja do tego używam akurat takiej aplikacji, która się nazywa FaceSim, która dzieli twarze na połowę i później odpowiednie połówki ze sobą zestawia. Bardzo często jest tak, że jak połączycie te połówki, na przykład lewą do lewej, prawą do prawej, to twarz, która wychodzi, w ogóle Was nie przypomina. Jakby taka osoba chodziła po ulicy, to by Wasza rodzina Was nie poznała. W momencie, kiedy popatrzymy u Igi i połączymy ze sobą stronę lewą twarzy z lewą, to nie mamy żadnego problemu, żeby rozpoznać Igę Świątek. Co nam to mówi? To jest bardzo korzystna rzecz. To znaczy, że Iga jest bardzo podobna publicznie, w tym świecie medialnym, na korcie i tak dalej, jak jest prywatnie. Nie ma tam żadnego dysonansu. I to też jest taka ciekawa cecha właśnie ludzi typu Ziemia, że oni są szczerzy, że nie kłamią i że się pokazują i chcą być widziani takimi, jakimi właśnie są. Kolejnym zaskoczeniem było, kiedy podzieliłem twarz Igi na trzy części. Na część mentalną, czyli od linii włosów do brwi, praktyczną od brwi do podstawy nosa i emocjonalną od podstawy nosa do brody. Co się okazało? Że są one równe. Ciężko się doszukać, która tutaj proporcja jest dużo większa, która część jest dużo większa, one są naprawdę bardzo podobne do siebie. Myślę, że to było powodem, dla którego patrzyłem się na twarz Igi i zawsze mi się wydawała ta twarz trochę inna. Dlatego, że mam takie wrażenie, że jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych asymetrii na twarzach, natomiast twarz Igi jest po prostu bardzo niemal idealnie symetryczna pod wieloma względami. Idealnie zachowane proporcje, co świadczy przede wszystkim o tym, że mamy do czynienia z osobą, która jest bardzo zrównoważona. W tak młodym wieku już to osiągnęła. Starożytni Chińczycy powiedzieli, że tylko tak dalej i jej rozwój jako osoby i utrzymanie tych proporcji będzie świadczyło o tym, że idzie w bardzo dobrym kierunku. Teraz przejdźmy sobie trochę do szczegółów. Zaczynając od góry, jeżeli patrzymy się na czoło Igi, to to czoło jest okrągłe, jest szerokie i jest wysokie. Czyli mamy do czynienia z osobą, która ma prawdopodobnie dobrą pamięć, która ma szerokie horyzonty oraz która myśli w sposób abstrakcyjny i ma bogatą wyobraźnię. Zejdziemy sobie niżej, popatrzmy się na uszy. Uszy nie są jakieś specjalnie duże ani specjalnie małe, powiedzmy, że są średnie, ale podobnie jak u Roberta Lewandowskiego są skierowane pod kątem i są cieńsze na końcówkach. To znowu daje bardzo podobną informację, że jest to osoba, która specjalnie nie lubi ryzykować, jeżeli chodzi o finanse. Uszy bardziej przylegają do głowy niż są odstające, co jest często cechą osób, które są dobrymi słuchaczami. Kolejnym elementem, który zwraca uwagę i mam wrażenie, że jest wydatny u niemal wszystkich sportowców, to jest nos. Nos, który już opowiadałem przy okazji Roberta Lewandowskiego, świadczy o ambicji. No, jedną z takich ważniejszych cech u sportowca, która powinna być u każdego, to jest właśnie ta ambicja w dążeniu do celu. Więc nie jest to jakimś specjalnym zaskoczeniem, że właśnie takim nosem jest obdarowana Iga. Co jest ciekawe, u Igi nozdrza są widoczne i odchodzą trochę na boki, są takie otwarte. Co starożytni Chińczycy opisywali, że osoba obdarzona takimi nozdrzami ma bardzo dobry gust i lubi wydawać pieniądze na ładne rzeczy. Innymi elementami, które bardzo łatwo rzucają się nam w oczy, kiedy patrzymy się na twarz Igi, jest to, że jest taki bardzo mocny kościec, że są mocne białe zęby, co według starożytnych Chińczyków świadczy o tym, że mamy do czynienia z osobą, która ma bardzo dobrą konstytucję, czyli są bardzo dobre geny. Prawdopodobnie będzie żyć długo, nie będzie jakoś specjalnie chorować. No są to bardzo dobre cechy do sportu. Oprócz tego u Igi też jest dobrze zarysowana rynienka podnosowa. Jest dosyć długa, dosyć głęboka, co mówi zarówno o tym, że będzie żyć długo, jak i może mówić o tym, że jest osobą bardzo płodną. Jeżeli chodzi o zmarszczki, to na twarzy Igi tych zmarszczek na razie nie znajdziemy zbyt wiele, no ale ma dopiero 22 lata. Zmarszczki, których będę się spodziewał w przyszłości, ponieważ jest elementem ziemi, takim pewnym defektem elementu ziemi w momencie, kiedy on nie jest do końca w równowadze, nie jest dobrze odżywiony, jest to, że zaczyna się zamartwiać. W związku z tym zmarszczkami, które mogą się u niej pojawić jako pierwsze, to mogą być zmarszczki, które się pojawią na czole. Także to możecie sobie obserwować. Podsumowując informacje o Idze, to jest bardzo, bardzo dużo cech pozytywnych. Jeżeli chodzi o negatywne, to naprawdę musiałem się doszukiwać, to są tylko hipotezy. Jest osobą pracowitą, jest osobą cierpliwą, z natury spokojną, wytrzymałą, obdarzoną niesamowitym intelektem i co najważniejsze, o czym wspomniałem, jest osobą zrównoważoną. Pokazuje się w sposób taki, jaki ona naprawdę jest. Nie kłamie, jest szczera i to naprawdę robi niesamowite wrażenie, jak się ją ogląda, bo z tego, co widzę w komentarzach pod różnymi wywiadami z nią, właśnie w ten sposób odbierają ją ludzie. Jeżeli chodzi o rzeczy negatywne, no to jedną z cech jest upartość, która może być zarówno cechą pozytywną, jak i negatywną. Na korcie raczej pozytywną, w życiu potrafi być różnie. A drugą jest cecha związana z elementem ziemi, to znaczy osoby elementu ziemia potrafią być leniwe. I to jest pytanie do trenera, który pracuje z Igą i do samej Igi, czy tak faktycznie jest. Osoby tego typu mogą mieć problem z tym, żeby zacząć ćwiczyć. Czasami im się bardzo nie chce. Nie mają takiego drive'u, takiego napędu jak osoby elementu ziemia. Trzeba je na początku trochę zmusić, same się muszą zmusić do aktywności. Pytanie, czy tak jest u Igi. Jakie by były zalecenia dla Igi, gdyby trafiła do mojego gabinetu? Przede wszystkim to jest uważać na jedzenie. Osoby elementu ziemia uwielbiają słodycze, mają pewne naturalne skłonności do tego, żeby przybierać na wadze, na co sportowiec musi bardzo, bardzo uważać. Element ziemia związany jest z układem pokarmowym, w związku z tym dolegliwości, które mogą się im przydarzać, głównie związane są właśnie z tymże układem. Więc w późniejszym wieku, jeżeli nie będzie dbane o michę, może się pojawić insulinooporność, mogą się pojawić różnego rodzaju problemy żołądkowe, od bólu żołądka po jakieś nadżerki, a nawet refluks. Także micha najważniejsza. Oprócz tego podejście mentalne. Osoby elementu ziemia powinny unikać zamartwiania się i nadmiernego myślenia, powinny zaufać swojemu instynktowi, powinny dużo czasu spędzać robiąc to, co lubią, czyli na przykład gotując, pracując w ogrodzie, przebywając w rodzinie, tam gdzie się czują dobrze, tam gdzie się czują spokojnie, gdzie się czują u siebie, gdzie są otoczone przez osoby, które są im bliskie, przez osoby, z którymi mogą mieć szczere relacje. Podsumowując, patrząc na twarz Igi, starożytny Chińczyk by doszedł do wniosku, że czeka ją świetlana przyszłość. Jest zarówno osobą mądrą, inteligentną, jak i ma świetne geny, świetnie się odnajduje w sporcie, ma bardzo mocny charakter. Także nie powinno tu być żadnych przeszkód, żeby Iga osiągnęła sukces i to na każdym poziomie, jaki sobie wymarzy. Także trzymam za nią mocno kciuki. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam do lajkowania, do komentowania i do udostępniania. W opisie znajdziecie również informacje o mnie, o mojej stronie internetowej, o moich mediach społecznościowych, a także kursach, które organizuję zarówno tych stacjonarnych, jak i tych online. Do zobaczenia.